No hej, witajcie w kolejnym odcinku naszego Minecrafta, bodajże jest to drugi odcinek. Na początek pokażę w sumie, co się zmieniło. Niezbyt dużo, schodów jeszcze nie dokończyłem, są w takim stanie, że tak powiem, surowym. Tylko trochę tego kobla stąd i dirtu zabrałem, żeby zrobić tu jakąś bazę na właśnie ten daszek, czy cokolwiek, tu jeszcze nie wiem, co powstanie. Tutaj już trochę drzewek posadziłem. Niestety wyrosło to wielkie chamstwo. No i to z zewnątrz wszystko. Przede wszystkim byłem w kopalniach. Tam właśnie jest wejście do mojej kopalni. Zebrałem naprawdę sporo surowców. Ale jeszcze nie wystarczająco, żeby zrobić to, co chcę. Przede wszystkim potrzebuję slime'ów, ponieważ tutaj, o, powstanie moja towarowa stacja kolejek. Jeśli chcecie wiedzieć, o co chodzi, albo chcecie zbudować coś takiego samemu, to teraz w którymś rogu właśnie wam będzie się wyświetlała miniaturka do tego poradnika, bo właśnie niedawno zrobiłem właśnie poradnik, jak zrobić coś takiego. A co zrobimy dzisiaj? Przede wszystkim chciałem jakoś udekorować tą naszą małą kryjówkę. Plan jest taki, przede wszystkim muszę zagonić tutaj jakoś owce i wykorzystać niebieski barwnik, ponieważ ściany w środku chcę zrobić niebieskie, sufit biały, a podłogę jeszcze nie wiem, najprawdopodobniej też będzie biała. Więc teraz niedługo wybierzemy się na poszukiwanie owiec. Tak. W stronę zachodzącego księżyca. Tak. Nie wiem, gdzieś tutaj widziałem owce niedawno. Mam nadzieję, że je szybko znajdę, więc cóż, małe cięcie i niedługo zobaczymy się na wyprawie. Okej, czas na naszą wyprawę. Mam już to, czego potrzebuję, czyli jakieś prowizoryczne płotki, żeby ustawić no, jakąś tam małą zagrodę prowizoryczną. Kilof i łopata tam zawsze się przydadzą i oczywiście pszenica, by te małe sierściuchy zagonić. Najprawdopodobniej są gdzieś w tamtą stronę, ostatnio je widziałem, to już <laughs> zrobiłem sobie taki mostek. Znaczy, w teorii ten mostek był po to, żeby uratować świnkę, która tutaj stała i miała jakieś dziwne myśli samobójcze. Na szczęście jej pomogłem. I pójdziemy sobie właśnie w tamtą Ło, jakiś lag. W tamtą stronę i znajdziemy sobie łowieczki. Tutaj mamy krówki, ale krówki nas nie interesują. Tu mamy kolejną świnkę w potrzebie. Kiedyś jej pomożemy. Ech, te świnki. Naprawdę jest jakaś dolina świń. Trochę mi z tym dziwnie, bo czuję się trochę jak świnia. No, ale <laughs> idziemy do celu naszej podróży. Tu mamy też kurczaki. Owce niestety chyba są dość daleko. Tak, tu mamy lasek. Gdzie są nasze owieczki? Mam nadzieję, że ja tu szybko znajdę gdzieś. Nie chcę za daleko wędrować, bo wiecie, niedługo wychodzi nowa wersja. Będą ciekawe biomy. Ja dopiero wtedy chcę zacząć eksplorować mój świat, żeby znaleźć właśnie te nowe rzeczy.
No zobaczymy. Mam nadzieję, że jak już zejdziemy za tą górę, no to się uda znaleźć te łowce. Chociaż tutaj mi się teren doczy... Co łowieczki, no jak miło. Tylko teraz jak do nich zejść i jak je wprowadzić na górę, to jest najgorsze. Ja myślę, że chyba te zagrody jednak im zrobię na dole, co? Bo to będzie za dużo zachodu, żeby robić jakieś dziwne rampy dla nich i... No tak, nie wziąłem oczywiście dirtu. Bo po co dirt wziąć, tak? Po co wziąć jedyny budulec, z którym można spokojnie wyjść w dół i na dół? Na szczęście mamy wodę, ojej. Jak miło. Mam nadzieję, że się nie zabije. O, okej. Cześć owieczki, chodźcie tutaj. Wiecie co, ja wam w sumie zrobię tu zagrodę, co? To jest dość blisko domu, ja tu potem poprowadzę sobie kolejną kolejkę. Gdzieś te kolejki muszę prowadzić. To po prostu wyrównam im teren, zrobię jakąś prostą zagrodę. Potem je trochę rozmnożę. Jedną część zafarbuję na niebiesko, drugą zostawię białą. Najwyżej w przyszłości zrobię im jakąś zamkniętą taką hodowlę tych owieczek tam zrobię. No tak, i łopata się skończyła. Zrobię im dużo kolorów i to będę miał w końcu taką hodowlę prawdziwą, z prawdziwego zdarzenia. A na razie zrobimy taką prowizoryczną zagródkę. Mam nadzieję, że tyle starczy, tylko to trzeba też zbić, bo mi uciekną skubańce. I ogólnie wprowadzę je górą. Co się będę? Chodź tu mała, chodź. Chodź, ty też chodź tu, chodź tu. Jak cię słodko patrzą, no chodź. Chodźcie, ahaha, mam was. A ty co spryciło? Na dół, już. Się rozmnażać, nie patrzę. Chwila prywatności. Już. No jak miło. Jak cię słodko patrzy. Okej. Na razie wszystko myślę w tym cięciu. Niedługo wam pokażę właśnie budowę tego, jak już spokojnie rozmnożę i... Co chciałem powiedzieć? I niektóre z tych owiec przefarbuję na niebiesko, żeby zdobyć tą wełnę na nasze ściany. I jak już to zdobędę wystarczająco dużo, to spokojnie wrócę do was i wybudujemy właśnie jakieś tam ładne mieszkanko. Udekorujemy. Okej, zebraliśmy już sobie dość materiałów, by w końcu wykończyć naszą małą kryjówkę. Mam nadzieję, że tyle wystarczy. Tutaj przeczekałem jakąś godzinkę około, bo nie chciałem mi się za bardzo tych owiec rozmnażać. Niestety jak ich się za dużo zrobi, to one potem uciekają, więc wolałem trochę przystopować i po prostu poczekać. No nie było tak, że ja włączyłem sobie jakąś muzykę i powoli je tam obcinałem z tej wełny. Teraz czy ja dobrze w ogóle idę? Mam nadzieję, że tak. Gdzie to było? Tak, to chyba tędy. Zrobiłem sobie tutaj takie prowizoryczne schodki do domu.
Tak, to jest tędy zdecydowanie, na szczęście trafiliśmy. I tak, zaczniemy właśnie sobie wykańczać ten nasz domek. Stwierdziłem, że jednak podłoga będzie z białej wełny. Możliwe, że potem zrobię jakiś taki dywanik tam fajny, jakiś inny wzorek. Ale na razie zostanie tak. Tutaj też doprowadziłem schody, żeby móc już łatwo wchodzić. Będą stworzone chyba tak, w takim stylu, jak tutaj zrobię. Nie wiem, możliwe, że to będzie oszklony dach. Tak chyba będzie najlepiej, najładniej. No więc zajmiemy się właśnie tutaj skopaniem. Myślę, że nawet rozszerzymy tutaj, bo chcę zrobić też magazyn. I wejście, tylko nie wiem z której strony. Tą kryjówkę zdecydowanie trzeba rozszerzyć, tylko nie wiem gdzie dokładnie. Na razie chyba jednak zrobimy tak jak jest, tak. Zdecydowanie zaczniemy od podłogi. Po prostu ją sobie zbijemy i ułożymy tutaj wełnę. Przede wszystkim sobie może trochę pogadam, może to przyspieszę, żebyście nie musieli na to patrzeć, bo to jednak zbyt ciekawe. Ale zobaczymy. Tak, tutaj mam też nieskończone źródełko wody, na razie je zostawię w spokoju, potem dopiero zacznę je usuwać i kłaść tą wełnę. Miałem je zostawić w spokoju, tak? No dobra, niech będzie. Jak już jest, no to zaczniemy od układania naszej podłogi, która będzie biała. Tak, ładna, puszysta podłoga. To lubię. Przy okazji zdobyliśmy w tych kopalniach naprawdę dużo materiałów. Niestety zdobyłem dużo diamentów, niestety nigdzie nie mogłem znaleźć złota. Po prostu tylko 9 sztabek, tyle ile diamentów, co jest po prostu wynikiem bardzo małym. A ja będę potrzebował tego złota dość dużo, żeby stworzyć napędzane tory, żeby zrobić tą stację kolejek, którą chciałem. Ponieważ w tych wszystkich górach myślę, że będą po prostu poukrywane w każdych miejscach różne kopalnie. Znaczy, co ja mówię, nie kopalnie, tylko oczywiście farmy różnych rzeczy i po prostu chcę, żeby one były automatycznie mnie tutaj dostarczane. Tak, mnie dostarczane. Żebym po prostu nie musiał latać, żebym... Nie tutaj. Głupie drzwi. Żebym po prostu nie musiał latać po tych wszystkich górach. Oczywiście właśnie farmę zboża chcę zrobić tutaj jak najbliżej, bo niestety ona wymaga ode mnie siania tych wszystkich rzeczy. Tych wszystkich małych nasionek. Niestety nie ma chyba sposobu, żeby automatycznie to siać. Może kiedyś się pojawi. Fajnie by było, gdyby jakieś dispensery miały taką właśnie umiejętność, żeby sadzić, tylko to też by wymagało naprawdę masakrycznego wkładu tych materiałów. Stworzyć tyle dispenserów, zrobić ścieżkę dla wózków, które by spokojnie rozwoziły.
Tak, bo ja właśnie miałem taką małą ideę, jakby dispensery właśnie mogły spokojnie sadzić te nasionka, to ja bym sobie po prostu zrobił wózek, który jeździ i po kolei wsadza po jednym nasionku do dispensera i on od razu wyrzuca te nasionka na ziemię, na uprawioną ziemię. Dzięki temu samoczynnie by się wszystko tak jakby sadziło i nie trzeba by w ogóle wkładać w to w pracę. Wystarczyłoby włożyć te nasionka do wózka i byłoby ok. No ale niestety to tak nie działa. Musimy jakoś z tym przeżyć. Musimy się trochę pobawić w rolnika. Ale w sumie to zostaje tylko do chlebków oraz do rozmnażania zwierząt. Ja myślę, że jak w przyszłości zrobię różne farmy arbuzów, to nie będzie to zbytnio potrzebne. Chyba nawet za dużo wziąłem tej wełny, ale będzie na przyszłość. Myślę, że naprawdę spora ilość różnych projektów wymaga różnych kolorów wełny. I w przyszłości zrobi się naprawdę tego sporo. Na razie to sobie gdzieś zmagazynuję i spokojnie co tam będzie się działo. Przecież się nie zmarnuje. No, okej. Mamy już podłogę i sufit. Zostały teraz tylko ściany. Nie wiem, czy na niebiesko to akurat będzie ładnie, no ale na razie mamy tylko ten kolor wełny. Nie będziemy narzekać. W przyszłości może to zmienimy, albo w ogóle się wyprowadzimy stąd gdzieś indziej. Czy ja mam łopatę? No mam łopatę, więc dlaczego biję to ręką? Będziemy mieli chwilowe zaciemnienie tutaj. Ale zaraz się wszystko zrobi. Zestawienie chyba niebieskiego. A, czy nie daje za bardzo po oczach? Dobra, trudno. Niech będzie. Wygląda nawet ok, niech będzie. Poza tym zbyt dużym kontrastem jest naprawdę ok i mi się podoba. Uch. Tylko potem będę musiał to z zewnątrz jednak ziemią obrobić, bo... Tak, nie chcę mieć niebieskich skał, niebieskich gór. To nie będzie zbyt ładnie wyglądało. Zakończymy tutaj, teraz nad drzwiami. Aha, potem jeszcze pochodnie przed drzwiami będę musiał postawić. I w ogóle będę tutaj musiał sporo oświetlić. Potem zrobię jeszcze wejście tam na dół, znaczy zejście do mojej kopalni, bo tam naprawdę sporo surowców znalazłem. Niestety nigdzie nie mogłem znaleźć opuszczonych kopalni, po prostu przeorałem praktycznie wszystko wszerz i wzdłuż i nie mogłem znaleźć właśnie tych opustoszałych kopalni. A tam naprawdę często dużo złota się znajdowało i głównie po to chciałem je znaleźć. Niestety mam chyba 3 kaniony gdzieś pod spodem, jakieś mob spawnery, ale niestety nie znalazło się tych opuszczonych kopalni, co mnie po prostu bardzo smuci, bo ja chciałem je znaleźć. Tam no właśnie najłatwiej się kopie wszystkie surowce.
No, powoli właśnie kończymy. Została właśnie tylko ta ścianka i ta. Nie no, całkiem fajnie to wygląda, tak przytulnie. Niby jesteśmy w górze, ale jednak jest ten taki klimat domu, co mi się podoba. Powoli właśnie to będzie wyglądało tak, a nie tak prowizorycznie. Będzie nas straszył kobel i dirt. I to mi się tak bardzo podoba. Skończymy te ścianki. Myślę, że to w tym odcinku na razie będzie wszystko. Wiem, że to też nie było zbyt ambitne, ale jak mówiłem, na początku musimy po prostu zapewnić sobie przetrwanie. Gdzieniegdzie może zrobimy sobie po prostu tak jak tutaj, uładnimy domek, żeby po prostu nasz gust nie krzyczał: Boże, jakie to brzydkie. I jakoś sobie poradzimy. Myślę, że przetrwamy te pierwsze prowizoryczne budowy, by potem w końcu wybudować coś bardzo ładnego. Tutaj chyba zostawię taki większy prześwit. I potem jeszcze pomyślę, jak wykończyć tutaj tą stację kolejek, ale ja myślę, że coś się wymyśli na pewno. Jednak bym chciał, żeby te style były jak najbardziej zróżnicowane, żeby to nie było takie monotonne. Okej, została tylko ta ścianka. Za skrzynką też zrobimy. Zastanawiam się tak, bo tu będzie raczej tylko taki przedpokój, a potem wyniosę te wszystko do jakiejś pracowni. Nie lubię bardzo przenosić skrzynek, bo wiadomo, tu wszystko jest zapełnione. A, ja czarną wełnę mam... Skąd mam? Chyba z owce po prostu znalazłem gdzieś owce po drodze i już po prostu ogoliłem. Nie no, fajnie wygląda, no. Znaczy rozumiem, że to nie porywa, wiadomo, ale... No, czuć po prostu, że to jest moje, że to jest mój kawałek i sam go po prostu uklepałem i coś w tym jest. Tak, no dzisiaj to chyba wszystko. W następnym odcinku obiecuję, że na pewno schody już będą gotowe. Na górze chyba też zrobię, dużo drzew posadzę. Myślę, że to będzie dobre, bo tutaj niestety jest bardzo ograniczona przestrzeń i za dużo tego drewna po prostu nie daje rady zdobyć, a ja naprawdę go będę potrzebował dużo, bo jak widzicie sporo tych ścieżek robię z drewna, bo mi się podoba coś takiego. No dobra, chyba skończę gadać i zakończę już ten odcinek. Mam nadzieję, że dotrwaliście do tego momentu i będziecie czekać na następne odcinki, jeśli w ogóle ktokolwiek to ogląda. Tak. I będziemy kończyć. Tak, jeszcze zrobię sobie widok od przodu. Mój piękny skinek. Cóż, dziękuję wam za uwagę i do usłyszenia w następnym odcinku.